Cześć, tu Marek i rośliny. Dzisiaj ponownie zapraszam Was na odcinek, który stworzyliście Wy, czyli moi widzowie. Dzisiejszy odcinek będzie znowu pokazywał Wasze ulubione rośliny, no innych osób oczywiście, ale bardzo dziękuję wszystkim, którzy przesłali swoje filmy. Wiele z tych osób to osoby, które nie nagrywają na co dzień filmów, więc wielkie brawa za to, że przełamały się, nagrały taki filmik dla mnie, po to, żeby pokazać go na tym kanale. Bardzo jestem wdzięczny i bardzo się cieszę, wielkie brawa, e, super Wam to wyszło. Czekam jeszcze na kilka filmów, bo tak naprawdę powiem Wam, że nagrywam to jeszcze, już prawie skończyłem montaż, ale jeszcze nie mam uprawnień do dostępu do niektórych plików, bo kilka osób napracowało się, wysłało mi to, ale wysłało mi link do dysku, nie dając mi uprawnień do tych plików, więc ja nie mogę ich nawet zobaczyć, a co dopiero pobrać. Dlatego jeżeli będziecie się decydować na udział w kolejnych takich właśnie odcinkach, pamiętajcie o tym, żeby dać mi uprawnienia. No bo piszę, piszę, ale nie dostaję odpowiedzi. Mam nadzieję, że zanim ten film opublikuję, to uda mi się te wszystkie filmy również pobrać i dodać, ale nawet bez nich i tak jest tych filmów całkiem sporo. Bardzo dziękuję za to, że tyle osób się zgłosiło. Powiem Wam, że jestem znowu pozytywnie zaskoczony różnorodnością roślin, które są pokazywane. Pięknie Wam te rośliny rosną i wszystkim bardzo gratuluję. No dobra, to chyba tyle słowa wstępu i teraz zapraszam Was na ten Wasz odcinek.
Hej, z tej strony Kinga z Zielonego Pamiętnika i dzisiaj chciałam pokazać Wam moją ulubioną roślinę w tym miesiącu, a jest nią Dracena Milky Way. Przepięknie wybarwiona, no powiedzmy sobie szczerze, kto na nią spojrzy, to nie może oderwać wzroku. Ale była też to najbardziej znienawidzona roślina przeze mnie. Ona od roku stała w miejscu jak zaczarowana. Odkąd ją kupiłam i wsadziłam do gruzu, nie ruszała z miejsca. Wniosłam ją w ogóle do sąsiedniego pokoju, żeby nie strzępić sobie na nią nerwów. Ostatnio zachodzę, a tam popatrzcie. Nowe liście. Nowe liście. Tutaj jakieś już kikutki się szykują. To też są nowe listki. Tu mamy jakąś rureczkę. Nawet tu puszczę nowego, nie wiem, czy to zobaczycie, jakiegoś kikutka. Dlatego po prostu nie mogę się ostatnio na nią napatrzeć i warto było czekać, warto było, żeby w końcu ruszyła. Chociaż nastrzępiłam sobie nerwów, nie powiem, że nie, bo patrzeć przez rok, jak nic się nie dzieje, po prostu podlewasz i nic, podlewasz i nic. No jest to frustrujące, ale teraz jest cudowna. I mam taki pomysł, żebyście pisali w komentarzach do Marka, żeby zrobił serię o najbardziej znienawidzonych roślinach. Wtedy ja mogę nawet esej napisać, jak tu patrzę na mój parapet. Dziękuję.
Cześć Marek, tu Jarek. E, chciałbym Was wszystkich też pozdrowić, widzów kanału Marka, e, razem z moją rośliną Anthurium furcatum. E, jest to roślina, która jest ze mną około roku. Przybyła jako mały listek, by nabierać uszu, stawać się coraz większą rośliną.
I ostatecznie obdarować mnie w tej chwili takim pięknym liściem, który ma trochę takich żebrowań jak Weichi i takie śmieszne łóżka. E, roślina przyzwyczaja się też już do palika, więc mam nadzieję, że dzięki temu, że będzie mogła się wspinać, e, niedługo naprawdę mocno poszaleje ze wzrostem. E, chciałbym e, mm, Wam opowiedzieć o tym, jak się rozwija liść, bo liść na początku jest fioletowy, potem zmienia swój kolor na krwisto-czerwony, bordowy i ostatecznie staje się przepięknym, soczystym, zielonym, mega kartonowym, trwałym liściem na sztywnej łodydze. Na Instagramie możecie mnie odnaleźć jako Future Plants. Jestem oczywiście wiernym fanem Marka. Bardzo podoba mi się to, co robisz. Lubię słuchać Twojego głosu, mega mnie uspokaja, więc rób to, co robisz takie dalej. Mam nadzieję, że kiedyś zrobisz jakieś spotkanie z nami, żebyśmy mogli zaprosić Cię na piwo lub na spacer z pieskami. Tymczasem chciałbym się z Wami pożegnać i powiedzieć Wam wszystkiego dobrego i wszystkiego zielonego. Hej!
Cześć, mam na imię Żaneta. Pasjonuję się roślinami od wielu lat, a kanał Marka oglądam od samego początku jego powstania, także już troszeczkę czasu. Słuchajcie, Marek zainspirował mnie w swoich filmach do tego, żeby spróbować przenieść rośliny, a szczególnie alokazję, do semihydroponiki. Ja uprawiam moje w keramzycie od roku i słuchajcie, daję słowo, że ta oto pani Maksowska, podobno nazwisko ma takie, ta alokazja dosłownie już z trzema liśćmi, dwa żółkły i myślałam, że będzie po niej. Zdecydowałam się na przeniesienie jej do semihydro. No i słuchajcie, nie mogę narzekać. Nie mogę narzekać. Nadal zabija liścia, co prawda, kiedy chcę wypuścić nowego. Czasami jest łaskawa i zrobi to raz na dwa liście. Ale ja sobie z nią poradziłam, wyhodowałam sobie z bulbki babiczka, sobie tutaj dosadziłam na dole, także no, zagęszcza mi się ładnie, mam nadzieję, że będzie cały czas taka piękna, będzie rosła zdrowo. Co prawda dużo chce jeść, muszę jej nie żałować nawozu, bo, bo gdybym jej pożałowała, to natychmiast po prostu te liście kłaniają się, są bliżej podłogi, wtedy wiem, że aha, trzeba jej dolać porządnie pożywki i to znacznie częściej niż, niż mówią to poradniki YouTube'owe. Ta moja po prostu chce jeść raz na tydzień spokojnie i to ja muszę tej dawki nawozu pilnować i raczej zawyżać ją niż, niż dawać jej takie dolne granice, jakieś rozcieńczenia takie, takie spore. Słuchajcie, to nie wszystko, jeżeli chodzi o alokazję, bo tutaj mam drugą panią.
Dragon Scale, jedna z trzech smoków, oprócz Silver Dragona i Pink Dragona. No kocham je, co tu dużo mówić. Też w hydro. Także Marku, dzięki, pozdrawiam wszystkich fanów Twojego kanału i Ciebie również.
Cześć, mam na imię Natalia, na Instagramie Princess Natix i moją ulubioną rośliną jest zdecydowanie ta piękna strelicja. Cenię ją szczególnie dlatego, że po prostu jest bardzo wdzięczną rośliną. Trzeba ją trochę podlewać, ale stoi w pełnym słońcu i ma się świetnie. Daje cień <laughs> moim pozostałym roślinom, które nie za bardzo akceptują południowe okno. I co więcej, na ten moment ma się najlepiej w mojej <laughs> całej kolekcji i jedyna przeżyła zimę bez szwanku. I co mogę więcej powiedzieć? No, jest po prostu piękna. Wystarczy Wam taka jedna strelicja i już macie taki trochę um, rajski e, klimat w pokoju. Chciałabym jeszcze dodać, że ten okaz został zakupiony w Biedronce, więc nie bójcie się roślin z Biedronki. Nawet bym powiedziała, że Wam bardzo je polecam, ponieważ e, wszystkie rośliny, które mam z Biedronki, mam do dziś. Wszystkie żyją. Dziękuję. Pozdrawiam Was wszystkich i Marek, Ciebie też.
Cześć, nazywam się Natalia i od razu zapraszam Was na mój kanał na YouTubie Dżungla w mieszkaniu. I jak sama nazwa wskazuje, ciężko mi było wybrać jedną roślinę, więc pozwólcie, pozwól Marku, że przedstawię Wam dwie moje ulubione. Zazwyczaj jest tak, że ulubionymi roślinami są te, które rosną. U mnie tak samo jest. I pierwszą z nich jest Alocasia cucullata, która ma taką fajną wariegację tutaj. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie. To, to jest na tym liściu? Chyba tak. Chyba na tym. <laughs> Alocasia cucullata, która już tej wiosny wypuściła dwa liście, czekam na kolejne. No jest przepiękna, z dużymi liśćmi i wcale jej nie trzymam w hydro, także na razie sobie radzi dobrze. A drugą rośliną, którą pozwolę sobie tutaj Wam pokazać, to Philodendron Squamiferum Red. I zobaczcie, jakie ma przepiękne łodygi, owłosione, to jest takie trochę a la silikonowe, liście takie smocze, no generalnie przepiękna roślina i jak ją zobaczyłam w sklepie, to wiedziałam, że muszę ją kupić, ona musi być moja. No i jest! Zapraszam po więcej ciekawych roślin na mój kanał i na mojego Instagrama, który tak samo się nazywa jak kanał Dżungla w mieszkaniu. Pozdrawiam wszystkich!
Cześć, z tej strony Marcin. Tak, jestem tym Marcinem od żab i od Krotona missus Easton. Niestety nie udało mi się wybrać jednej ulubionej rośliny, takie moje top trzy, gdzie na miejscu trzecim jest Anthurium clarinervium, pewnie każdemu znane. E, roślinę tą mam od około dwóch lat. No świetnie rośnie, nie sprawia problemów. Na drugim miejscu jest paproć humata. Uwielbiam tą ciemną zieleń i połączoną z tymi srebrno-złotymi odrostami, nóżkami pająka, tudzież niektórzy nazywają to zajęczą łapką. Na pierwszym miejscu jest Dracena surculosa Mike. No, kocham ją, uwielbiam ją, ubóstwiam za jej przebarwienia na liściach poprzez zielone pasma, które przeplatają się z, ze złotymi piegami. No, jest po prostu rewelacyjna, rozrasta się poprzez kłącza, więc tak naprawdę szybko zapełni nam doniczkę. Wymaga trochę więcej światła, aczkolwiek no, jeśli będzie miała mniej światła, to będzie więcej zieleni i y, po prostu ta zieleń będzie poprzeplatana tymi piegami, które wyglądają wręcz no, jak rozbłyski y, fajerwerków. No, jest po prostu świetna, w słońcu y, błyszczy wręcz. Y, Liście są ustawione parasolowato, czyli takimi okółkami jakby. Polecam ją każdemu, dorasta do mniej więcej siedemdziesięciu centymetrów, myślę, że do metra. Tutaj ona w mieszkaniu dorośnie. No, jest łatwa w uprawie. Liście ma podobne do tradycyjnej draceny, aczkolwiek no, są mniejsze i takie szersze po prostu. No. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich. Marka i Włodka, wszystkich widzów. Zapraszam, jeśli ktoś będzie w Toruniu, do kwiaciarni Jaga Design. Znajdziecie nas też na Facebooku. Także pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem, miejmy nadzieję.
Cześć, mam na imię Natalia. Roślinami interesuję się od około dwóch lat. Na tą chwilę moimi ulubionymi roślinami jest między innymi szeflera. Kupiłam ją około pół roku temu, gdy była gdzieś w połowie swojej wielkości, także jest to roślina dość szybko rosnąca. Bezproblemowa, no i przede wszystkim pięknie wygląda. Drugą rośliną, którą też bardzo lubię, jest najzwyklejsza w świecie paprotka. Kupiłam ją z myślą, że raczej u mnie nie przeżyje jak to paprotki, aczkolwiek ma się bardzo dobrze, ciągle rośnie, mało co usycha i nic jej nie dolega. <laughs> Także to są na tą chwilę dwie moje rośliny, które bardzo lubię. Bardzo Ci dziękuję, Marku, za zaproszenie do tego filmiku i pozdrawiam wszystkich roślinomaniaków. Pozdrawiam!
Cześć, witam wszystkich miłośników roślin. Ja nazywam się Adrian, na Instagramie i na TikToku Plantovelo. Tam właśnie staram się być zabawny. Na samym wstępie chciałem pozdrowić Marka i Włodka, więc Was pozdrawiam. Jak widzicie, na kolanach trzymam moją piękną Monsterę Variegatę, roślinę dość oklepaną, dla mnie jednak królową, przez to, że wyhodowałem ją z pędówki jako moją pierwszą roślinę kolekcjonerską. Na tamten moment nie wiedziałem, jak się czymś takim zajmować. Na szczęście moja intuicja ogrodnicza doprowadziła mnie do momentu, w którym jestem teraz. A teraz jest całkiem dobrze, z wyjątkiem tego, że wciornastki czasem ją atakują. Ale zobaczcie tylko na te liście. Są po prostu przepiękne, mają dużo marmurkowego wybarwienia i bardzo dużo miętowego koloru. No, uwielbiam ją po prostu.
Drugą rośliną, którą Wam zaprezentuję, jest Philodendron Florida Ghost. Przyszedł do mnie szóstego grudnia jako prezent ode mnie dla mnie i przyszedł z tymi trzema zielonymi listkami i zimnym hitpackiem. To spowodowało z kolei, że tamtejszy stożek wzrostu obumarł i musiał wytworzyć się nowy, ale jak już powstał, to zaczęły też się rodzić takie piękne liście. A na ten moment właściwie jeden liść, bo drugi dopiero wychodzi. Ale no zobaczcie, jest po prostu idealny i go uwielbiam. Całą tą roślinę uwielbiam, wszystkie rośliny w ogóle uwielbiam. Ode mnie na ten moment to będzie tyle. Jako youtuber na pracę zlecenie poproszę Was teraz, żebyście zostawili subskrypcję i łapkę w górę dla chłopaków, bo na to zasługują. A wszystkim nam życzę dużo spokoju w tym niespokojnym czasie. Trzymajcie się i może kiedyś do zobaczenia.
Cześć, jestem Kasia, to Roślinny Spokój. Oto królowa mojego zielonego zakątka, czyli paproć. Kupiłam ją w Kauflandzie z półki śmierci za dosłownie złotówkę i ledwo wystawała z doniczki produkcyjnej, a w tej chwili jej liście mają nawet do półtora metra długości. Mam ich trzy sztuki i każda jest wyjątkowa, a liście są niesamowite, sztywne, błyszczące, lekko skórzaste, soczyście zielone. Są to rośliny niewiele wymagające, lubią wilgotne podłoże, lekko kwaśne, z dodatkiem torfu i rozluźniaczy, można domieszać korę. Zniosą dłuższe przesuszenie i wilgotność powietrza taką standardową, blokową, ale lubią też nawilżacz i zraszanie. Kiedy świeci na nie słońce, zaczyna się fantastyczny festiwal gry świateł, który jest bardzo fotogeniczny, co zresztą zaraz zobaczycie. A przed nami król zielonego zakątka, czyli hibiskus. Moje mają już ponad dziesięć lat, mam trzy kolory kwiatów i kupiłam je z półki śmierci w Obi za dosłownie siedem złotych. Niestety rośliny sprzedawane w marketach często mają dodany spowalniacz wzrostu, który wypłukuje się z nich po około pięciu latach i dopiero wtedy zaczynają rosnąć jak szalone, ale można je przycinać. Pielęgnacja jest bardzo prosta. Należy pamiętać tylko o tym, że nic go tak nie denerwuje jak wszystko. Nie znosi wody kranowej, nadmiaru słońca, choćby lekkiego przesuszenia czy suchego powietrza, braku składników odżywczych, kochają go przędziorki i wciornastki. Za to on kocha i ubóstwia dużo wody, najlepiej deszczowej, lekko kwaśnego podłoża, zraszanie oraz nawóz do pomidorów. Za to kiedy kwitnie, to wszystkie światła i kamery są na niego skierowane. Sami zobaczcie. Pozdrawiamy! Pa, pa!
Cześć wszystkim, ja jestem Julia, a to jest Leoś. Moją ulubioną roślinką jest Monstera, którą widzicie tutaj za mną. Jest to właściwie chyba największa roślinka, którą posiadam teraz w domu. Jedna z moich pierwszych tak naprawdę, bo jest już ze mną dwa lata. Przyjechała po prostu malutka, wyrosła na ogromną, co mnie bardzo cieszy, bo zawsze chciałam taką mieć. Generalnie bardzo lubię większe roślinki niż mniejsze. Chociaż jest parę wyjątków, które zaraz Wam pokażę. E, oprócz tego posiadam jeszcze Monsterę Monkey Mask i Monsterę Peru, które też są stosunkowo nowymi nabytkami. Czy może nie Monkey, ale Peru, tak? I mam nadzieję, że znajdziemy jakieś wspólne miejsce. Kolejną kategorią roślinek, które, które po prostu bardzo lubię i, i, i dobrze mi z nimi, <laughs> i, i im ze mną ewidentnie, to są filodendrony. Kilka z nich tutaj Wam zaraz pokażę. Tutaj mamy na przykład Birkinka, który wybawia się na biało. Kolejnym filodendronem jest Philodendron micans. Chciałabym bardzo, żeby był już taki, taki duży i długi, no ale, ale chyba będę musiała chwileczkę poczekać. Kolejną roślinką jest Philodendron Narrow. Po prostu ma takie wielkie, ogromne te listki, a ja och, uwielbiam. Okej, Leon już się znudził. Dobra. Kolejnym filodendronem jest mój nowy nabytek. Jest to Philodendron Fuzzy Petiole, którego tutaj widzicie. Puszcza dwa nowe listki, więc jest nadzieja. Była mowa o maluszkach, więc tutaj jest mój po prostu ukochany maluszek Prince of Orange, którego właśnie przed sekundą zdeptałam przez przypadek, ale przeżył to, jak widać, i, i wypuszczę tutaj nowego listka. E, bardzo chciałabym mieć już takiego, takiego dojrzałego, pięknego, kolorowego tego, tego Prince'a, ale no jeszcze chwileczkę, zdecydowanie dłuższą chwileczkę poczekam na to. Kolejnym filodendronem jest to Pink Princess. Różowy to jest mój ukochany kolor, nawet mam różowy sufit, niestety tego nie zobaczycie, ale jest, musicie mi uwierzyć. E, więc no, nie mogłam się oprzeć z moją przyjaciółką, po prostu jak był szał w obi, to od razu pobiegła. Ja byłam w pracy, więc, więc mi go przyniosła, więc super. <laughs> Kolejna roślinka to jest Florida, Green Florida. Puszczę tutaj nowego listka, nie wiem, czy to zobaczycie, ale no super, mega się cieszę, że to wszystko zaczyna odbijać. Generalnie w moim pokoju nie jest jakoś bardzo wilgotno i bardzo jasno, więc e, musimy się ze wszystkim powoli dotrzeć. Coś mi się tutaj chowa, tak. Tutaj mamy Philodendrona Malai Gold, który jest taki, takim pięknym, limonkowym kolorze, po prostu uwielbiam. Tam gdzieś jeszcze mam Lemon Lime'a i za mną jeszcze jest Scadens, tylko już po prostu ciężko mi było je, je, je tutaj Wam pokazać. Kolejną roślinką Jest tutaj, ojeju, ten filodendron czekoladowy, jak to Marek po prostu na niego zawsze mówi i odkąd Marek go pokazywał, to znalazłam go w Obi, przecenionego ze stu złotych na czterdzieści cztery. Właściwie był na półce śmierci. Długo tam leżały, więc w końcu do mnie przemówił. No i jest. Jest piękny, cudowny i właśnie puszcza dwa nowe listki, więc bardzo się cieszę. Kolejny i właściwie to ostatni filodendron, którego chcę Wam pokazać. Jest to chyba najbardziej kruchy filodendron, jakiego miałam, bo po prostu jedno dotknięcie i listki są w stanie w sekundę odpaść. Jest to Philodendron squamiferum, którego po prostu ubóstwiam i ubóstwiam jego łodyżki, są wspaniałe, cudowne. Cudowny filodendron. Duży oczywiście. Uwielbiam go. Także generalnie to by było na tyle. Mam jeszcze sporo roślinek przed telefonem, ale czasu brak <laughs> i, i miejsca, żeby je tutaj gdzieś pokazać i wyłożyć też, więc chciałabym wszystkich pozdrowić bardzo serdecznie.
Cześć Marku, cześć wszystkim, jestem Bartek. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć Wam o mm, mojej, ciężko jest powiedzieć ulubionej roślinie z tego względu, że mam dużo ulubionych, ponieważ sporo roślin ostatnio z uwagi na mm, przeniesienie do, do witryny, którą udało mi się ukończyć jakieś, no myślę, że jakieś dwa miesiące temu. Sporo roślin odwdzięcza mi się po prostu pięknymi przyrostami, jak i nowymi liśćmi, także, także ciężko jest mi powiedzieć, że jest to moja ulubiona roślina, ale na pewno jedna z tych, które uważam za mój e, największy sukces, jak i, jak i z roślin, które najbardziej mi się podobają, z tego względu, że jak e, pierwszy raz zobaczyłem chyba na grupie Alokazja Polska na Facebooku mm, pannę Jacklyn, Alokazję Jacklyn, no to była miłość od pierwszego wejrzenia. Stwierdziłem wtedy, że, no, że koniecznie muszę się, muszę się na nią zaczaić. Był to akurat okres, kiedy, kiedy one zaczęły trafiać do Polski z Holandii, z T C. Także doszedłem do wniosku, że, no, że warto byłoby, warto byłoby zakupić i, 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 i spróbować z nią. Jest to moja tak naprawdę druga alokazja, z tego względu, że jestem bardziej e, filodendronowym gościem. Mm, mam na tą chwilę, myślę, mam około dwustu roślinek. E, co ciekawe, na niespełna trzydziestu metrach kwadratowych, z tego względu, że żyję w tiny house, w małym domku, w domku na kołach. E, jeżeli jesteście, jeżeli jesteś, jesteście zainteresowani tematem, to zapraszam na mm, mojego bloga Niewielki nad Wielgim. Wielgie to jezioro, nad którym tutaj mieszkam. E, ale wracając do alokazji Jacklyn, e, nie wiedziałem do końca, jak ją prowadzić, chociaż z tego, co udało mi się zgromadzić wiedzę, to dobrym pomysłem był transfer do hydroponiki, więc po jednym dniu u mnie, po takiej, po takiej szybkiej aklimatyzacji, powiedzmy, została, została przeniesiona do hydro. Mm, I z pełnym sukcesem, ponieważ zjada tutaj tylko, tylko jednego najmłodszego liścia, ale odwdzięczyła się no, no, no pięknym liściem, który tutaj właśnie, który tutaj właśnie wychodzi, wyłania się. Yy, najbardziej zbliżone jest do alokazji reticulaty, a jest generalnie mutacją alokazji portei. Yy, widać tutaj, widać tutaj jej zebrinowatość, powiedzmy to, że pochodzi z rodziny zebrinowatych z tego względu, że no tutaj łodygi wyglądają, wyglądają dość podobnie jak u zebriny, chociaż trochę bardziej marmurkowato moim zdaniem. No liście ma po prostu moim zdaniem prze, przepiękne. No i generalnie jest to, jest to taki mój chyba największy roślinny sukces, z tego względu, że na grupie naczytałem się bardzo dużo takich, wiecie, informacji, że no jej transfer do hydroponiki, ciężka sprawa, na pewno odrzuci wszystkie liście, więc ja zaraz po przeniesieniu czekałem tylko, jak wszystkie liście zje i, i, i tutaj właściwie do, go, do, do, do gołego kikuta się, się obierze i zacznie, i zacznie wypuszczać nowe. A tutaj jak widać, jak widać z pełnym powodzeniem, także jest to, jest to roślinka, która ostatnio sprawia mi największą radość. Jest to moja, tak jak mówiłem, druga alokazja. Pierwsza była Black Velvet, zakupiona z Biedronki, która została od razu przeniesiona do hydroponiki. No i teraz wypuściła, z tego względu, że stoi na oknie, wypuściła teraz na wiosnę po prostu potężnego liścia. Także to tyle, wszystkiego dobrego w tym, w tym ciężkim czasie. Życzę zarówno Tobie, całej Waszej ekipie zresztą, jak i, jak i wszystkim, jak i wszystkim, którzy, którzy śledzą Twój kanał. No i generalnie wszystkiego dobrego. Sława Ukrainie.
Cześć, tu Piotrek, a to są moje rośliny. Na prośbę Marka nagrywam to wideo, w którym pokażę moje ulubione rośliny. Nie posiadam żadnego kanału na YouTube ani Instagrama, jednak parę razy Marek o mnie wspominał w swoich nagraniach. Roślin posiadam już ponad dwieście, dlatego nie jestem w stanie wybrać jedną czy dwie. Pokażę szybko moich ulubieńców. Zacznę od tej begonii. Jest to begonia bipinnatifida. Marek dostał ode mnie sadzonkę tej właśnie begonii. Teraz widzicie, jak wygląda roślina mateczna. Jest ona dość nietypowa jak na begonię, przypomina bardziej paproć. Może dlatego ją tak bardzo lubię. Wymaga warunków witrynkowych, jest troszkę bardziej wymagająca, jeżeli chodzi o wilgotność powietrza, ale rośnie bardzo wdzięcznie. Może gdzieś tu będzie przebitka, jak, jak ona wyglądała, gdy do mnie dotarła. Zauważycie, jak pięknie ona przyrosła. Filodendrony. Filodendrony to grupa roślin, których posiadam najwięcej, dlatego pokażę trzy moje ulubione.
Pierwszy z nich to Philodendron Prince of Orange. Dość popularny philodendron, niemniej jednak ma bardzo nietypowy kolor. Jego młode liście są pomarańczowe i stopniowo przechodzą w kolor zielony. Kolor pomarańczowy to jest dość nietypowy kolor jak na rośliny, dlatego go tak bardzo lubię. Rośnie dość wolno, dlatego pokusiłbym się raczej o zakup trochę większej rośliny albo sadzonki szczytowej. To jest maluch T C, którego kupiłem ponad rok temu, a u mnie wypuścił tylko te cztery liście. Także piękny, ale wolno rośnie. Drugi philodendron, Philodendron Gloriosum. Swoją drogą dostałem go właśnie od Marka jako sadzonkę pędową. Tego pierwszego liścia to już z nami nie ma. To są trzy liście, które wypuścił u mnie. Pięknie się ukorzenił. Również rośnie w witrynce. Nie dzieje się z nim absolutnie nic. To było zawsze takie moje wielkie marzenie posiadać Philodendrona Gloriosum i się spełniło. Czekam teraz na te y, wielkie liście, które się pojawią trochę później. Trzeci philodendron to Philodendron Malai Gold, też również taki bardziej popularny. E, lubię go dlatego, że rośnie bardzo szybko. E, ja go kupiłem, jak miał te cztery dolne liście, ten takie malutkie. A teraz patrzcie, jaki jest wielki, a ja go mam od kwietnia. Także patrzcie, jak on przyrósł. Rośnie bardzo szybko. E, jest on kolorowym filodendronem, więc on wymaga trochę więcej światła. Niemniej jednak uważałbym z tym światłem, dlatego że u mnie na oknie wschodnim parę razy go, liście mu się trochę odbarwiły od słońca, dostawał trochę plam. Mimo to dalej rósł bez, bezproblemowo i bardzo szybko. Alokazji też trochę posiadam. Moją ulubioną jest alokazja Minkowski, potocznie zwana Frytkiem, jednak Frytek to jest odmiana tej samej alokazji, tylko że bez wariagacji. Lubię go za to, że on ma ten piękny, wyraźny wzór i ciemne, kontrastujące brzegi. To jest alokazja z tych, które rosną też również trochę szybciej. Ja go kupiłem jako maluszek, a patrzcie, jaki jest teraz wielki. Nie mieści mi się już w witrynce, muszę coś wymyśleć. On ma ciemniejsze liście, dlatego poradzi sobie trochę w ciemniejszych miejscach. U mnie, jak zbliżał się za bardzo do lampy, to te brzegi zaczęły się odbarwiać, także można spróbować w ciemniejszym miejscu. I dodam jeszcze może tą ktenantę. To jest ktenanta Burle Marx. Spośród wszystkich tych grup marantowatych, czyli ktenanty, maranty, stromanty, maranty, to właśnie ktenanty są łatwiejsze w uprawie moim zdaniem. Nic się z nią nie dzieje. Inne mi zasuszają końcówki, a ktenanty w ogóle. Też kupiłem jako maluszek. Rośnie wdzięcznie, daje radę w ciemniejszych miejscach.
No i może na koniec dodam jako ciekawostkę Makodesa kwitnącego u mnie zakwit w witrynce. To też jest odmiana, która wymaga jednak troszkę większej wilgotności. Ja go trzymam w witrynce, no i pięknie zakwitł. Jako bonus dodam może e, nagranie tej ściany, która jest za mną. Jestem z niej mega dumny. E, no i życzę Wam, żeby Wam rosły rośliny tak wdzięcznie jak ci moi ulubieńcy. Pozdrawiam!
No i to tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy nagrali swoje ulubione rośliny i chcieli się nimi z nami podzielić. To na pewno podniesie nas wszystkich na duchu. Ja miałem wielką przyjemność zmontowania tego filmu, jak zawsze, kiedy dostaję od Was te filmy i zaskakuje mnie to, że ktoś rzeczywiście chciał i się zgłosił i to zrobił. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję również patronom, którzy wspierają ten kanał i bardzo Was zachęcam do subskrybowania kanału, bo dzięki temu może się on rozwijać i mam większą motywację do tego, żeby tworzyć więcej filmów, a te filmy też docierają później do większej liczby odbiorców. Dziękuję bardzo za to, że jesteście i do zobaczenia. Chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że czekam na gruz, bo ten, co pokazywałem Wam tę listę zakupów ostatnio w filmie, to już dokonałem tych zakupów i są już w drodze, więc mam nadzieję, że w poniedziałek przyjdzie paczka, raczej przyjdą paczki. Tym razem zamówiłem sobie kuriera, żeby nie dźwigać tego z paczkomatu, bo jeszcze nie mam siły na to, ale w każdym razie będę przesadzał tę tajkę, bo ona tutaj stoi i czeka, żebym o niej nie zapomniał. I tak samo tego Stefanotisa będę przenosił również do gruzu, bo już te kwiatki się ostatnie żegnają ze światem. Dobra, to tyle.